Jest to bardzo duże wydarzenie i bardzo fajne zjawisko, jeśli tak mogę nazwać kolokwialnie, bo rzeczywiście jest to szansa dla potencjalnych młodych adeptów żeglarstwa, żeby zapoznali się z tą dyscypliną sportu, z tą formą aktywności ruchowej i to z jej wszelkimi odmianami, bo program Energa Sailing, przypomnę, rozpoczął się od rejsów, od startów Zbyszka Gutkowskiego w znamienitych regatach Vendée Globe. To już jest absolutny top, jeśli chodzi o żeglarstwo samotników dookoła świata. Kontynuacją jest właśnie ten program edukacyjny realizowany przez Polski Związek Żeglarski. Możliwość zapoznania się właśnie z takim szerokim spektrum żeglarstwa to jest coś fajnego, coś, co pokazuje, jak, z jaką fajną dyscypliną sportu mamy do czynienia i, i tym, że możemy ją uprawiać w różnym wieku. Także dzięki właśnie programowi Energa Sailing udało się pozyskać dużo młodych zawodników, którzy, mam nadzieję, niebawem pójdą w ślady naszych olimpijczyków Mateusza Kusznierewicza, Zosi Klepackiej, Przemka Miarczyńskiego i za parę, za kilka, kilkanaście lat zdobędą najwyższe laury Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy, a nawet Igrzysk Olimpijskich.
Przede wszystkim dzięki firmie Energa powstał projekt edukacyjny Energa Sailing stworzony specjalnie dla żeglarzy, a dokładnie mówiąc edukować dzieci za pośrednictwem żeglarstwa. Pomysł bardzo dobry, uważam, że dziedzina żeglarstwa uczy nie tylko samego sportu, ale przede wszystkim kształtuje charakter, uczy odpowiedzialności, uczy współpracy, uczy pokory. Wszystko odbywa się z w kontakcie z naturą, w kontakcie z żywiołami, także tutaj wykształtowany charakter poprzez żeglarstwo naprawdę przydaje się do końca życia. Przede wszystkim dzieci poznając żeglarstwo, to te, które zostaną przy żaglach, pokochają ten sport i prawdopodobnie będą uprawiać żeglarstwo do końca życia. Uważam, że to, co robię, mam nadzieję, że robię to dobrze i dzięki temu, że w ten sposób to wykonuję, zwracam uwagę na dzieci, które nie mają zajęcia, które siedzą pod blokiem, które się bujają na trzepaku na podwórku i w ten sposób zobaczą, że można spędzać czas zupełnie inaczej i zgłaszają się do poszczególnych ośrodków na całej, w całej Polsce, gdzie prowadzimy nabór na następne lata i po prostu zaczną pływać.
Energa Sailing jest to program skierowany do dzieci w wieku sześć dziewięć lat. Jest to program, który ma zachęcić dzieci, młodzież do żeglowania na optymistach, do, do spróbowania tak naprawdę poczucia, czym jest, czym jest żeglarstwo. I tak naprawdę czasami ten projekt też umożliwia niektórym dzieciakom próbowanie popływania na łódce, bo nie zawsze jest taka okazja, nie zawsze rodzice mają na to pieniądze, a ten program właśnie to gwarantuje, gwarantuje zajęcia teoretyczne i praktyczne na wodzie, więc jest to program bardzo fajnie pomyślany, przewidziany dla wszystkich.
Jest wiele działań w programie Energa, od wprowadzenia dzieciaków do, do całego systemu, ponad czterysta dzieci w różnych regionach Polski, organizacja regat, cały cykl Energa Sailing Cup, a dodatkowo jeszcze obóz szkoleniowy w Górkach Zachodnich, gdzie najlepsza czterdziestka dzieci została e, przywieziona i na koszt e, Energi zostali szkoleni dalej. Projekt Energa Sailing jest świetnym doświadczeniem dla młodych żeglarzy, którzy teraz zaczynają swoje e, doświadczenia e, na małych łódeczkach klasy Optimist. Daje im możliwość szkolenia się, wkraczania w to prawdziwe żeglarstwo regatowe, a także rozwijania swoich własnych umiejętności.
Jesteśmy patronem województwa małopolskiego razem z Pawłem Kłodzińskim, moim załogantem. Zachęcamy dzieci do pływania, zachęcamy dzieci do zarażenia się sportową pasją, jakim jest żeglarstwo. Pokazujemy im, jak zacząć pływać na fortininerze, pokazujemy im zdjęcia z naszych wyjazdów, z igrzysk, żeby się jeszcze bardziej zachęciły i zobaczyły, jak fajnym jest sportem żeglarstwo i że warto go uprawiać. Jest to wspaniały program dla dzieci, które chcą zacząć żeglować na łódkach. Mają taką możliwość e, zobaczenia łódki i zarażenia się tą pasją, żeby mogły spróbować pływać i dalej kontynuować swoją karierę żeglarską, jeśli się im ten sport spodoba.
Dla młodych żeglarzy, przede wszystkim tych, którzy już pływają, jest to no, możliwość kontynuowania swojej kariery i, i szkolenia się dalej w klasie Optimist, zdobywania nowych doświadczeń. A oprócz tego są dzieci, które tak jakby weszły dopiero do tego programu, zaczęły pływać na, na, na łódkach klasy Optimist, w związku z tym to jest ich początek drogi no, w ogóle w sporcie, więc akurat mają szansę spróbować żeglarstwa, zobaczyć, jak to jest, Jak to jest piękny sport, niełatwy, ale, ale mam nadzieję, że zostaną zachęceni no, między innymi przez nas patronów do, do uprawiania właśnie żeglarstwa. Oczywiście na tym poziomie to jest początek, to są zawodnicy od gdzieś ośmiu do, do piętnastu lat, klasa Optymist. Jest już kilku, no ja na przykład wczoraj pływałem w wyścigu z, z Marcinem Urbano, Urbańskim, który zresztą tutaj wygrał te zawody. No chłopak naprawdę świetnie ogarniał wszystko. Ja myślałem, że będę raczej takim koordynatorem, a on po prostu potrafił, pytał mnie, czy mam czas, złapany czas do startu, czy wiem, jaka jest trasa. No po prostu raczej on mi tłumaczył niż ja jemu, w związku z tym jest naprawdę wielu, wielu mistrzów, którzy jak zostaną odpowiednio poprowadzeni, a dzięki takim programom jak ten i współpracy no, tak naprawdę najlepszych polskich żeglarzy, zostaną poprowadzeni dobrze i będą w przyszłości mistrzami i będą zdobywać medale olimpijskie.